Cześć, Pluto! Cześć, przyjaciele! To ja, agent Myszka Miki. I chyba mi nie uwierzycie, co właśnie widziałem w parku Mikiego. Widziałem olbrzymie kurczaki. Są wielkie i puchate, wyglądają bardzo słodko. Ale są tak duże, że mogą mieć duże kłopoty. Muszę wezwać pomoc. Moim tajnym butofonem. Klubołki!
Już idziemy! Jestem detektyw Mini. Umiem szybko myśleć, a także znajdować ślady.
Super szpieg Daisy! Mam mnóstwo użytecznych urządzeń, które nam pomagają w akcji.
To ja, kapitan Klarabella. Dzięki moim silnym mięśniom przesuwam ciężkie rzeczy.
A my wszystkie trzy to klubołki!
To klubołki! Hej, hej, klubołki! Hej, hej, hej!
Cześć, klubołki! Możecie przyjąć wielkie zadanie?
O, oczywiście, że tak.
Świetnie! A więc najpierw musicie odnaleźć wielkie kurczaki w parku Mikiego.
Też chcecie być klubołkami?
I pomożecie nam odnaleźć kurczaki?
Naprawdę? O, to cudownie!
Chodźcie, klubołki! Pójdziemy po jakiś mysi sprzęt! Do mysi składaka!